Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Farmer's Life. Mamy misję tutaj do kombajnu naszego, czyli szukamy skrzyń zaginionych. Ja tylko podejrzę, kto tutaj ma skrzynie nasze jeszcze. Czy tutaj na targu czasami nie ma kogoś, kto nam nie podwędził tych skrzyń. To są, nie, to nie są te skrzynie. Ale nie widzę tutaj. Tutaj nie ma. Może sołtys nam ukradł jakąś skrzynię. Hm. To by było ciekawe. Sołtys? O, ma sołtys, patrzcie no. To złodziej jeden. Dobra, musimy tu wrócić wieczorem. Okej. Także zajmujemy się misją na kombajn. Lecimy dalej na brzeg rzeki szukać dalej. Nasze, czyli tam już są znalezione, tylko trzeba je pozbierać. No i przeczekać do wieczora. No ja tutaj właśnie trzeba sobie zmienić czas, żeby to leciało. Żeby my nie czekali później. I pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapki w górę i lecimy dalej. Tutaj mamy dwie skrzynki czy trzy? No już się pogubiłem. Tamtej jednej wcześniej nie było chyba. Albo była, nie zauważyłem. Tu mamy jedną, drugą, trzy skrzynki, czyli są cztery już. A miały być trzy niby w wodzie. Zaraz to ogarniemy, bo nie wiem. Dobra, pomału, Kaziu, żeby się tutaj nic nie wykrzaczyło nam. To jest druga. Tu mamy trzecią, no i tam jest czwarta. To tu pisało, że trzy są, a tu są cztery. No ale dobra, niechaj tak będzie, no. Skoro są cztery. Co ty robisz? Właź na wóz. O, tutaj się po dwie tylko mieszczą. Dobra. Przejedziemy jeszcze po jedną. Ja jeszcze tam dalej przelecę, zobaczę, no bo skoro są cztery, a miały być trzy, no to nie wiem. Tu jest czwarta.
No nie. <laughs> Dobra. A nie, ja przelecę sobie na szybko, zobaczę jeszcze. Może gdzieś tutaj jakaś jeszcze się zawieruszyła. Ale chyba już nie ma więcej. Dobra, czyli cztery są tutaj. Teraz trzeba znaleźć jeszcze ludzi, którzy mają nasze skrzynki więcej. Jedno ma sołtys. Musimy przelecieć po wszystkich i przeszukać to. Dobra, czyli do sołtysa tutaj musimy sobie... Kurde, jak to nakręcić teraz? To od sołtysa to weźmiemy wieczorem najpierw, a później polecimy dalej. Wieczorem to oni późno chyba chodzą do domu. Dobra, tutaj wóz poczeka. Przelecimy po każdym. Ksiądz może też mieć, nie, nie przeczę, że nie, bo to też jest cwany. <laughs> Zaraz tu obczaimy go, czy nie ma skrzynki naszej. Wszystkich sprawdzamy, to wszystkich. Księżulo, nie masz tu skrzynki gdzie jakiejś zakitranej? Chociaż nie widzę. Dobra, ksiądz może jest czysty. Idziemy dalej. Tutaj nie ma nikogo. Do Tekli zobaczymy. Może ona coś tutaj schowała. Ma skrzynkę, patrzcie. Ma skrzynkę. Od niej dalej nie mogę nic kupić jeszcze.
Uwe
<laughs> Masz czelność, odejdź i nie wracaj. <laughs> Jeszcze się złości. Dobra, czyli mamy tak. Sołtysa, Teklę. Teraz tak. Czy Tadeusz coś tam schowa przed nami? Tadziu, nie masz skrzynki jakiejś? Tak przypadkiem nie znalazłeś jakiejś skrzynki? A może twoja żona? Myślałem, że to to, ale nie. Dobra, wygląda na to, że oni są czyści. Napijemy się.
Także masz szczęście. Dalej, co tu mamy? Chłopaki w tartaku. Siema. Nie widzieliście skrzyneczki może takiej ładnej? Proszę, mają skrzynkę. To jest trzecia. Raz, dwa, trzy. A miało być cztery, tak? Nadal muszę odwiedzić naszych mieszkańców i zabrać im trzy brakujące skrzynki. Czyli trzy, nie cztery. No dobra, ale na wszelki wypadek jeszcze pójdę do P G R-u, żeby... Chociaż w P G R-ze to będziemy na koniec. No ale wiecie. Lepiej sprawdzić. Staszkowi mamy to przywieźć. Ale popatrzę, może moja żona coś tam skitrała jeszcze. Już myślałem, że to to. Masz szczęście, że nie ukradłaś.
Blythe Sobi Pedoko.
Wszystko cię wykupiłem. Oprócz oczywiście warzyw, raczej tych owoców, które też niedługo będziemy sadzić. Jak tylko jak się odbijemy od dna, bo mam mało pieniędzy. No ale to się może niedługo zmienić. No dobra, tutaj nie masz skrzynki na szczęście. Także spoko. No dobra, czyli mamy do odwiedzenia tak. Tu, później tu i tu po drodze. Ta tekla to jest tak nie po drodze, że masakra. Ale cóż zrobić? Trzeba wieczorem najpierw te skrzynki wytargać od nich, dopiero później się bawić. Dobra, idźmy na nasz plac. Bo tutaj chyba się bimberek skończył już robić. Sio. A nie, jeszcze, jeszcze nie. Trzy godziny.
Jeszcze trzy godziny. Także tutaj sobie to odłożymy, to odłożymy. Butelkę gorzałki mam przy sobie. Zjedz sobie jajeczko. Tu mam jeszcze trzydzieści ziemniaków. W sumie mogę to zasadzić, bo po co mi tutaj jest, leżą bezczynnie. Jak ja nic z tym nie robię na razie. No i tak zrobimy. trzydzieści zawsze razy pięć to będzie już sto pięćdziesiąt chyba. Dobra, dwieście trzydzieści pięć paliwa mamy, także spoko. Tylko że ja ciągnika nie mam tutaj, żeby to zasadzić. Tu są ziemniory. Dobra, tu dosadzimy, bo tutaj jest luka jakaś. Dobrze, dobrze. Ładnie to wygląda pole, nie powiem. Później kopaczką się wpadnie, to się tutaj ładnie powykopuje. Magazyn muszę postawić. Tylko gdzie ten magazyn postawić właśnie? O, to jest pytanie. I czy mnie stać na niego? Czy mam tyle desek? Eee, bo to jest tutaj magazyn. sześćdziesiąt dwie deski. Może mnie stać. Ja to miałem tu postawić zamiast tej szopy chyba. Tu mam osiem tysięcy w tym. Nie zmieści mi się raczej do tego. Tu mam pięć. A, dobra, a zanim magazyn miałem tutaj porobić sobie takie ozdobne rzeczy. Także może zajmiemy się tym. Na razie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to będzie fajnie wyglądać, czy nie. Jakbym sobie tutaj postawił taki połóż. Nie tutaj. Powiedzmy, że tutaj. Takie coś.
I tutaj takie coś. Dobra, puść to. Ej, żebyś mi nie dziabnął kozy. No, i takie coś tutaj porobić. Fajnie to będzie wyglądać jak uschnie, nie? Niby takie, że zwierzęta jedzą. <laughs> Możecie napisać, czy to jest fajnie wygląda, czy nie. To zrobię tutaj po dwa może takie coś. Dobra. Czy zwierzęta mogą z tego jeść? Chyba nie. No dobra. I tak bym zrobił w każdym. Zobaczymy. No, dawaj tutaj jeszcze. Jeszcze jedno chyba. No. Finito. No i tutaj jedno. B. Uważaj, bo tu będę budował. O! Nie da się tu tego postawić, a niby czemu? Jak się nie da, jak się da. Jak się popieści, to i się suszarka na trawę zmieści. <laughs> No dobra.
Ciemno się robi? Ciemno się robi. Dobra, jeszcze ze dwie godziny mamy, także możemy sobie tu podziałać trochę. Zastanowię się z tym magazynem jeszcze. Ten magazyn też trzeba będzie postawić na pewno, tylko jeszcze gdzie to jest sprawa otwarta. A my tutaj jeszcze sobie porobimy te stelaże. Koniki, koniki. Dobra, dwa tutaj, dwa tu krów jeszcze i to będzie chyba wszystko. U świń nie wiem, czy to będę stawiał. Może zobaczymy, jak mi zostanie, to może. No, elegancko. Byczek. Dobra, jedzenia jest, także nie podchodź tu, żebym cię czasami nie bodnął tymi widłami, bo różnie to bywa. Możesz skończyć później na haku. <laughs> Bimberek się zrobił. Zaraz to wstawimy i idziemy tam do tych naszych złodziejaszków, co znaleźli. To, co nie ich. Eee, dobra. To na razie odstawię, bo tam, nie wiem, może u świnek też postawię. Mam jeszcze cztery sztuki, także coś tam można jeszcze wykminić. Psich, sio. Tam jeszcze niedźwiedzie mam do rozebrania. Dobra. Potrzebuję bimbru. Zacieru. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystko pójdzie. Interes się kręci. Dobra, dobra, to bierz te butelki, nie marudź. No i idealnie. dwadzieścia butelek do sprzedania jest. Która to godzina? dziewiętnasta trzydzieści. Idziemy na targ. Tylko chwila, ja sobie jeszcze zjem i napiję się, bo może być różnie. Kawka jest? Tak. Wypij sobie kawkę na energię i zjedz sobie jajeczko. O, tak będzie dobrze. Idziemy do targu. Na targ. Zobaczymy. Sołtys to chyba wcześniej chodzi spać, mam nadzieję. Nie, stoi menda jeszcze. dwudziesta jedenaście jeszcze stoi? Do domu byś szedł, chłopie. Kobieta czeka. O dwudziestej pierwszej może.
Chwilkę zaczekamy, bo jeszcze mamy do oblecenia Tekle i Tekle i chłopaków. Mam nadzieję, że to wszyscy, że nie pominąłem gdzieś skrzynki, bo znowu będę czekał cały dzień. No idź do domu. Nie mogę, kiedy tak się gapi. Czego się gapisz? Dobra. dwudziesta pierwsza wybiła. Poszedł se. Dobra. Nie to. To. Dobra, możemy to zabrać. Kurde, tylko teraz muszę jeszcze wyjść stąd. Kurde. Dawaj, Kaziu, jeszcze kawałek do tego ciągniczka dojdziemy, mam nadzieję. Przerzucisz tak? O, a czemu to tak do góry, a nie tutaj z tyłu jeszcze się układa? Dobra, skoro tak, no to tak. Dobra, lecimy do Tekli. Gdzie ona ma wejście? Chwila, bo coś pominąłem chyba. A tu ma wejście, ja jadę dalej. Nie wziąłem ze sobą latarki, niestety. Wszystko noszę oprócz latarni. Nie da się rzucić tym? O, da się. Jest dużo szybciej. Oczywiście jak się trafi. Jak ja to zrobiłem?
Dobra, na wóz. O, teraz się z tyłu włożyło. No dobra, został tartak. No i chyba wszystko. No dobra, to z tego tartaku jutro tutaj sobie pojedziemy do P G R u. Mam nadzieję, że nie pominąłem niczego. Zobaczymy. A co do kolejnej misji, to jest nowy zagarniacz. Bez zagarniacza to ten kombajn jest tylko hałaśliwym środkiem transportu. Nie sposób dostać tego elementu, ale Antek i na to znalazł sposób. Trzeba zrobić nowy. Mój brat załatwił rysunki techniczne, a konstrukcją zajmie się Tadek. Rysunki techniczne. Będą potrzebne te plany, które zamówił Antek. Miały przypłynąć do przystani, ale wypadły za burtę. Niech no ja dorwę tego kapitana od siedmiu boleści. Dobrze, że lekka jest ta skrzynka. Podobno zanios-, zniosło ją na przeciwny brzeg, brzeg rzeki. Na północny zachód od przystani. No dobra, czyli ta jest po drugiej stronie. Dostarczyć ją do Tadeusza. Okej, czyli jak to zawieziemy, to zostaną, zostanie nam do znalezienia kolejna skrzynka. Do headera, okej. Dobrze, wrócimy do domu jeszcze. Tamten ciągnik zostawię, bo stamtąd wyruszymy sobie już do P G R u. Ja jeszcze do mojej żony idę tylko na chwilę.
Atil News Pong.
Co ty lubisz, kochanie?
Zoffy Jisik Nakozich.
Kukurydzę muszę ugotować, jak będę miał smażony drób, smażona ryba. Pudełko czekoladek. Powie, po, powiem ci, że mam dla ciebie coś takiego. Także dzisiaj dostaniesz ode mnie pudełko czekoladek.
Blythen Sobe Petergo.
Proszę bardzo. Stęskniłem się za tobą, oczywiście. <laughs> Elegancko. Dobrze. Także widzimy się jutro w kolejnej misji. Znaczy, no, no, w kolejnej misji szukania drugiej skrzynki, ostatniej chyba, się okaże. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.